No dobra. Dane zgrałem. Gdzie, gdzie by je tu? Jakby je? Ważne. O. Mm. Cześć ludzie! Dzisiaj chciałem poruszyć jedno z zagadnień, które spędza sen z powiek niejednemu z Was, a przynajmniej dla mnie takim było. Dodam tylko, że nigdy nie straciłem żadnego zlecenia z powodu utraty plików. Niemniej słyszałem historie mrożące krew w żyłach i dlatego zawsze miałem na tym punkcie lekką obsesję. W poprzednich latach męczyłem się z ogromną ilością dysków, kopii tych dysków, kopii tych kopii i tak dalej. Oczywiście standardem jest, niewymyślonym przeze mnie, że podstawowa archiwizacja powinna odbywać się według zasad trzy dwa jeden. Trzy kopie tych samych plików, z czego dwie w miejscu, w którym pracuję, a trzecia zupełnie poza nim. No i właśnie, jak to teraz zrobić, żeby nie biegać z tymi plikami i dyskami jak wariat i żeby nie popełnić w związku z tym błędów, nadpisania lub niezapisania. Jak jeszcze pracujecie w więcej niż jednoosobowym składzie, od lat do samej archiwizacji używam dysków N A S firmy Qnap, dlatego że część zabezpieczania są w stanie robić za mnie. Ale od zeszłego roku jestem posiadaczem modelu qnap T S cztery pięć trzy, który to pozwolił mi niemal absolutnie wyeliminować wszystkie pozostałe dyski na U S B, Thunderbolt i tak dalej. Oczywiście możecie zdecydować się na dowolny model. Istotna jest jego szybkość, ilość pamięci, tak by mógł zapewnić Wam nieustanny, szybki dostęp, jednocześnie zabezpieczając Wasze dane. Średnia prędkość połączenia przez Ethernet dorównuje U S B trzy zero, czyli świetnie. Mój system został wyposażony w cztery dyski czteroterabajtowe. Są to dyski firmy W D, modele Red, które są specjalnie przystosowane do pracy w NASach, dlatego że pracują przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Mam je połączone w RAID pięć, co już samo w sobie zabezpiecza dość dobrze te dane, bez marnowania mojego czasu. RAID pięć działa jak, trochę jak RAID jeden, czyli pliki się jakby dublują, ale do dublowania jest marnowany tylko jeden dysk. Czyli z czterech dysków po cztery terabajty pamięci do pracy zostaje mi dwanaście terabajtów i tracę tylko jeden dysk na backup tego wszystkiego. W razie awarii któregokolwiek z nich wystarczy, że wymontuję ten zepsuty, w jego miejsce zamontuję nowy, dokładnie taki sam i już po kilku godzinach system jest odbudowany na nowo i mogę pracować dalej tak, jakby wcześniej nigdy się nic nie wydarzyło. Genialna sprawa. Dobra, czyli jakby dwie kopie już mam.
Ale ja mam obsesję, więc do NASa przez wejście U S B podłączony jest dysk, na którego codziennie automatycznie kopiowane są zlecenia i wszystkie do nich poprawki. Tak na wszelki wypadek. Jakbym na już potrzebował skończyć zlecenie i nie mógł dostać się do NASa. Nigdy mi się to jeszcze nie wydarzyło. Ale jak coś, e, mogę podłączyć go przez U S B do komputera i pracować bez problemu dalej. To jednak nie wszystko. Mimo że już mam trzy kopie, to robię jeszcze dwie. Jedna robi się w trakcie nocy. Kiedy śpię, wszystkie nowe pliki są dublowane na starym nasie w domu moich rodziców, który jest w rajdzie jeden dodatkowo. Ale jakby tego było mało, qnap robi też kopie tych plików do chmury. I tutaj znowu udogodnienie, bo jest całkiem pokaźna liczba chmur, które można podpiąć pod QNAPa. Nawet jeśli nie są natywnie wspierane przez QNAPa, można dograć aplikację i, i na pewno będzie działał. Dlatego mogę korzystać z tańszych rozwiązań, szczególnie, że kopii już jest kilka i małe prawdopodobieństwo jest, że będę potrzebował je odzyskać, ale zawsze, zawsze jest tak łatwiej. Ja akurat w tym roku używam iDrive'a za sześć dolarów rocznie. Link mogę Wam podać na dole w opisie. Dodam tylko, że qnap jeszcze robi tak zwane kopie migawkowe. Coś jak Time Machine od Apple. Jak zmodyfikuję jakiś plik w sposób nieodwracalny, dzięki tym kopiom mogę przywrócić jego starą wersję sprzed zmiany. I robi to w taki sposób, że nie marnuje miejsca na dysku, czyli mogę te kopie migawkowe robić na tym właśnie dysku, który jest archiwizacyjny moich rodziców, albo on je jakoś kompresuje, nadpisuje i tak dalej. No, magia. W każdym bądź razie działa. Z kwestii technicznej warto również wspomnieć, że poza Ethernetem i Wi-Fi możecie do tego dysku dostać się dzięki portowi U S B C zamontowanego z przodu, co znacznie przyspiesza przepływ danych i dodaje mu uniwersalności. Z przodu macie również zamontowany czytnik kart S D, więc jak potrzebuję zgrać kartę na szybko, wkładam ją właśnie tam. Jako jeden z dysków możecie zamontować S S D lub możecie też zamontować specjalną kartę rozszerzającą jego możliwości. Jest wejście na kartę tak samo jak na płytach głównych w komputerach stacjonarnych. I do tej karty możecie zamontować do dwóch dysków S S D M dwa. System QNAPa robi tak, że te najczęściej używane pliki składuje właśnie w tym miejscu, żeby były cały czas dla nas dostępne. Coś jak Fusion Drive od Apple. Kilka dysków też tak działało.
Połączenie S S D i H D D w jednym. Fajna sprawa, szczególnie jak używacie dysku do materiału filmowego. Tak, do filmów też służy mi ten dysk. Ok, no to jak wygląda moje workflow? Gdy wracam ze ślubu, zgrywam cały materiał do odpowiedniego katalogu. Najlepiej programem, który potwierdzi, że pliki dobrze się zgrały. Można też Lightroomem, ale on jest strasznie wolny w tej kwestii. Wskazuję pliki w Lightroomie i już je mam w katalogu. Następnie robię selekcję i do tych, które będę obrabiał, tworzę pliki Smart Preview. Mówiłem kiedyś o tym. Gdzieś tu powinienem wrzucić linka. Teraz niezależnie czy jestem przy dysku, czy nie, mogę nad nimi pracować. A N A S od razu zaczyna backup, bądź jeśli macie wolniejszy internet, yy, możecie ustawić, żeby robił to w nocy. Czyli wy sobie śpicie, a on śle pliki. Wyobraźcie sobie, jaki jest komfort pracy z laptopem. Możecie go nosić po całym biurze lub domu i być cały czas podpiętym do plików bez żadnych kabli. Warto jednak doinwestować w szybki router ym, obsługujący A C bo, bądź kartę sieciową do laptopa, jeśli takiej nie macie wbudowanej. Z projektami wideo w Premierze też tak robię. Nawet projekty Premiera trzymam na tym dysku. Dzięki temu jakiekolwiek urządzenie włączę, mogę dalej z niego edytować film. I wszystko jest synchronizowane. Niezależnie czy używam Hackintosha, MacBooka czy Surface'a. Jedynie katalog Lightrooma trzymam na komputerze, bo szybciej przeskakuje pomiędzy zdjęciami, szybciej się ładują po prostu. Niestety nie można plików Smart Preview trzymać gdzie indziej niż sam katalog Lightrooma. Ale wystarczy, że przyniosę katalog na, na inny komputer w tym samym systemie, a Lightroom już sam znajdzie pliki, jeśli tylko mam zamontowany dysk N A S. Od momentu, kiedy korzystam z tego rozwiązania, nie ma dla mnie znaczenia wielkość dysku na moim komputerze. Trzymam na nim tylko katalog Lightrooma i kilka tymczasowych plików, ale całą resztę mam na nasie. Dzięki temu z każdego urządzenia, z jakiego korzystam, mam ciągle dostęp do wszystkich moich plików, które są zbackupowane i bezpieczne. A to dopiero wierzchołek góry lodowej. Taki N A S potrafi dużo więcej. Może być centrum multimedialnym w domu, yy, maszyną do karaoke i jeszcze masę mądrzejszych rzeczy. Yy, na przykład posiada funkcję Q-Sync, która działa jak Dropbox, tylko że wszystko jest składowane na naszym dysku. Nie leci gdzieś w świat. Wszystko mamy zabezpieczone. Ale ten Q-Sync działa też poza domem, czyli jak nas nie ma w domu i włączymy laptopa, to synchronizacja dalej się robi, tylko podłączając się do naszego dysku, a nie nie wiadomo gdzie.
I jeszcze to jest zbackupowane. Na tym nasie możecie też odpalić e, Linuxa, jakieś odmiany Windowsa. Nie musicie robić e, różnych formatów tych dysków, ponieważ jest tak skonstruowany, że e, można dostać się do niego z Linuxa, Windowsa, macOSa dokładnie do tych samych plików i do tej samej struktury katalogów. Nie trzeba nic zmieniać. Można na nim stworzyć serwer F T P bądź W W W i postawić tam na przykład galerię dla klienta, co nie jest do końca najlepszym rozwiązaniem, jeśli nie macie dobrej prędkości wysyłu danych. Prędkość wysyłu danych to nie to samo, co prędkość waszego internetu. Sprawdźcie to sobie. Macie sklep z aplikacjami, który działa jak na smartfonie. Działa na nim też Time Machine, czyli jeśli macie komputery firmy Apple, możecie skonfigurować go jako Time Machine i kolejny backup. Posiada nawet wbudowany antywirus, czyli dla tych, którzy mają Windowsy i często odwiedzają różne dziwne strony. Yy, I tak pliki są zabezpieczone. Poza tym posiada jeszcze masę innych rzeczy. Sprawdźcie sobie na, na, na stronie, bo yy, nie o to chodzi, żebym wam teraz opowiadał. Chodzi tylko o to, że to jedno urządzenie załatwia nam masę rzeczy. A uwierzcie mi, nie jestem w ogóle ekspertem w dziedzinie sieci i serwerów. Wszystko podłączyłem i prosta instrukcja wytłumaczyła mi, jak mam z tego korzystać. Oczywiście cały system, który tutaj jest, jest po polsku. No i kolejną genialną sprawą jest to, że do tych plików możecie się dostać z każdego miejsca na świecie. Nawet jeśli macie zmienne I P, firma qnap rozwiązuje ten problem swoją platformą, dzięki której dostaniecie się do niego przez adres na każdym komputerze, smartfonie czy tablecie. On przydziela wam oczywiście swój adres, który jest dosyć prosty i łatwy do zapamiętania. Możecie sobie nawet sami wybrać nazwę. Jednej rzeczy, jakiej mi tutaj brakuje, to y, Thunderbolt. Zamiast tego U S B C. Miesiąc po zakupie tego QNAPa y, firma qnap wypuściła właśnie wersję z wyjściem Thunderbolt i już z wbudowanym kartą na M dwa. I dlatego lada dzień przerzucam się na tamten dysk. Właściwie jest to dokładnie to samo, jest to... Wygląda tak samo i, i ma te same funkcje. Nie ma niestety czytnika karty S D, ale z niego korzystam sporadycznie. I zamierzam przesiąść się na tamtą wersję, ponieważ y, mogę sobie... Tu, tutaj już jest karta sieciowa dziesięciogigabitowa, którą mogę podpiąć sobie do Hackintosha. A tutaj mamy dwa wyjścia Thunderbolt trzy. Tutaj macie jeszcze wyjście U S B trzy. Tutaj macie zresztą też cztery.
Tyle dysków można podłączyć, albo drukarkę, którą chcecie stworzyć sieciową, albo nie wiem. A, jest też aplikacja ze sklepu aplikacji, którą możecie sobie pobrać i podłączając jakiekolwiek urządzenie przez U S B tutaj, one będzie dostępne przez sieć na każdym komputerze. Nie próbowałem tego jeszcze, ale wow. Tutaj natomiast możecie szybko zgrać jakieś dane z dysku bezpośrednio, z, z systemu bezpośrednio na ten dysk, czy pendrive. Zgrać w jedną, w drugą stronę. Przycisk do zgrywania możecie sobie ustawić, czy zgrywa z dysku na QNAPa, czy z QNAPa na dysk. Nie mogłoby być łatwiej. Podzielcie się swoimi opcjami backupu. Dla mnie ten system działa najlepiej, czuję się spokojniej, nie muszę myśleć o zabezpieczaniu danych. Zabezpieczają się same, robią to za mnie. Jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jak jeszcze nie zasubskrybowaliście, kliknijcie ten przycisk i dzwonka, żeby widzieć najnowsze filmy. Na razie to wszystko. Pozdrawiam Was, cześć.